Sekretny radar, tajna broń Ameryki, która zniszczyła niezatapialną japońską flotę. Noc była czarna jak atrament, a wody wokół Guadalcanalu kipiały od niewidocznego zagrożenia. Amerykańska flota wydawała się skazana na zagładę, bo przeciwko niej szedł kolos, duma japońskiej marynarki, pancernik Kirishima, eskortowany przez krążowniki i niszczyciele. Wydawało się, że nic nie zdoła powstrzymać tej stali i ognia, że Amerykanie wpadną w pułapkę i zostaną zmiażdżeni bez litości. A jednak w tej bezdennej ciemności pojawiła się niewidzialna przewaga. Sekretna broń, o której nie wiedzieli Japończycy. Nie były to samoloty, nie były to rakiety, to był radar. Nowa, tajemnicza technologia, która pozwalała widzieć w nocy to, co inni mogli tylko przeczuwać. Gdy na mostku USS Washington admirał Willis Lee spoglądał na migoczące sygnały ekranów, wiedział jedno. To właśnie ta technologia zdecyduje, kto przeżyje tę noc. Amerykanie w absolutnej ciszy przygotowali swoje działa 16-calowe, a potężne lufy skierowały się w stronę niewidocznego jeszcze przeciwnika. Kirishima, pewna swej siły, zbliżała się spokojnie, gotowa roznieść w pył lotnisko Henderson Field i wymazać z mapy amerykańską obecność na Wyspach Salomona. I nagle ciszę przerwał huk, który rozerwał nocne niebo. To Washington pierwszy otworzył ogień, trafiając pancernika, który jeszcze przed chwilą wierzył, że jest nietykalny. Pociski przebijały pancerz, rozrywały stal, a każda salwa zamieniała Kirishimę w płonący wrak. Japońska załoga próbowała odpowiadać ogniem, lecz była ślepa, nie wiedziała, skąd nadchodzi śmierć. Radar prowadził działa Washingtona z nieludzką precyzją, jakby Amerykanie widzieli w ciemności. Po kolejnych minutach bitwy japoński pancernik nie przypominał już dumy floty, lecz tonący piekielny żelazny grób. Eksplozje w magazynach amunicji, ogień trawiący pokłady, woda zalewająca kadłub. Kirishima dogorywała na oczach świata, który miał się dowiedzieć, że era pancerników kończy się tej nocy, a nowym królem mórz zostaje niewidzialne oko – radar. Tak skończył się mit o niezatapialnym japońskim gigancie. A wszystko to w jednej nocy, gdy sekretny radar Ameryki przesądził losy bitwy. Zostańcie ze mną do końca tej historii, bo to dopiero początek dramatycznych wydarzeń, które wstrząsną każdym, kto usłyszy o krwawej nocy Guadalcanalu. Kilka miesięcy wcześniej Amerykanie nie mieli w sobie ani odrobiny tej pewności, którą pokazał admirał Lee podczas nocnej bitwy. Wręcz przeciwnie, po katastrofie pod Savo Island ich flota była pogrążona w szoku i wstydzie.
W jednej nocy Japończycy rozbili sojusznicze krążowniki tak szybko i brutalnie, że w amerykańskich raportach ta porażka do dziś nazywana jest jednym z najbardziej upokarzających epizodów całej wojny na Pacyfiku. Cztery ciężkie krążowniki poszły na dno, setki marynarzy zginęły, a japońska flota niemal bez strat odpłynęła zwycięsko. Wtedy po raz pierwszy Amerykanie mieli na swoich okrętach nową technologię – radar SG. Był to cud techniki, który potrafił widzieć w ciemności, wskazywać pozycję przeciwnika z precyzją niemożliwą dla oka. Ale zamiast stać się przełomem, urządzenie wzbudzało strach i nieufność. Dowódcy bali się, że Japończycy namierzą sygnał i wykorzystają go przeciwko nim. Kapitan USS Chicago, Howard Bode, nakazał wręcz wyłączyć radary podczas walki, uważając je za zagrożenie, a nie przewagę. Efekt? Amerykanie walczyli ślepi, a Japończycy zadali im cios, którego echo niosło się przez cały ocean. To właśnie w cieniu tej katastrofy dorastała nowa legenda. Marynarze szeptali o tym, że Japonia jest niezwyciężona w nocnych starciach, że każdy kontakt kończy się masakrą, że amerykańska flota nie potrafi walczyć w ciemności. Strach paraliżował ludzi, a widok ciemnych sylwetek japońskich krążowników budził przerażenie większe niż same działa wroga. Ale wtedy pojawił się ktoś, kto wierzył w ten tajemniczy radar jak w objawienie. Admirał Willis Lee, fanatyk technologii. Człowiek, który znał każdy kabel i każdą funkcję nowego urządzenia lepiej niż jego operatorzy. To on mówił swoim ludziom, że noc nie jest przekleństwem, lecz szansą, że radar daje przewagę, jakiej świat jeszcze nie widział. I to właśnie jego wiara w tę niewidzialną broń miała zadecydować o losach Guadalcanalu. Wkrótce Amerykanie mieli się przekonać, że już nigdy więcej nie wejdą w noc całkowicie ślepi. Gdy rozkaz dotarł do sztabu, wielu oficerów złapało się za głowę. Japonia wysłała do ataku flotę, w której znajdował się pancernik Kirishima, krążowniki ciężkie i lekkie, a także liczne niszczyciele. Siła uderzeniowa tego zespołu wydawała się nie do zatrzymania. Amerykanie w tym rejonie mieli okręty uszkodzone, część jednostek była w remoncie, a niszczyciele ginęły jeden po drugim w desperackich starciach. Na papierze wyglądało to jak prosta matematyka. Japończycy mieli przewagę liczebną i ogniową, a Amerykanie mogli tylko patrzeć, jak Henderson Field zostanie zrównane z ziemią. Jednak w tym właśnie momencie dowództwo powierzyło misję człowiekowi, który nigdy nie tracił zimnej krwi. Admirałowi Willisowi Lee. To był oficer wyjątkowy, nie tyle polityk czy karierowicz, ile prawdziwy wojownik i technik w jednym. Znany był z obsesji na punkcie nocnych starć i radarów. Marynarze żartowali nawet, że znał działanie urządzeń lepiej niż operatorzy, którzy je obsługiwali. Ale to właśnie ta obsesja miała dać Amerykanom nadzieję. Lee nie miał do dyspozycji wielkiej armady. Jego siłą były tylko dwa pancerniki, USS South Dakota oraz USS Washington.
W oczach wielu wyglądało to jak szaleństwo. Wysłać dwa okręty przeciwko całej japońskiej grupie bojowej to tak, jakby próbować zatrzymać huragan gołymi rękami. A jednak Lee nie wahał się ani chwili. Wierzył w ludzi, w stal swoich pancerników, ale ponad wszystko wierzył w tajną broń – radar. Kiedy jednostki oderwały się od reszty osłony i zaczęły samotny marsz w kierunku Guadalcanalu, atmosfera na pokładach była gęsta jak dym prochu. Kapitan Glenn Davis z USS Washington zebrał załogę i powiedział wprost: Nie wiemy, co nas czeka. Może zasadzka, może katastrofa, ale jedno jest pewne. Wejdziemy w ogień, a ja chcę was wszystkich wyprowadzić stąd żywych. Cisza, która zapadła po tych słowach, była cięższa niż huk dział. Załogi przygotowywały się na noc, która miała stać się legendą. Dwóch gigantów płynęło na spotkanie z przeciwnikiem, którego bali się wszyscy. A w rękach admirała Lee błyszczała niewidzialna przewaga. Sekretny radar, który miał rozstrzygnąć losy starcia. Była noc 14 listopada 1942 roku. Ocean wokół Guadalcanalu wydawał się spokojny, ale każdy marynarz wiedział, że cisza to tylko zasłona przed burzą. Na mostku USS Washington operatorzy radaru pochylali się nad ekranami, gdy nagle pojawiły się pierwsze sygnały. Punkty poruszające się w mroku. Flota japońska wchodziła w zasięg. Admirał Lee uniósł głowę, wciągnął dym z papierosa i rzucił krótkie, ale pamiętne słowa: no to się zaczyna. Rozkaz padł błyskawicznie. Działa 16-calowe Washingtona zaczęły ładować pociski ważące ponad tonę, a mechanizmy obracały potężne wieże w stronę niewidzialnego przeciwnika. W ciszy słychać było tylko metaliczny zgrzyt, ciężkie oddechy marynarzy i stukot butów biegnących po pokładzie. South Dakota szykowała się równolegle, a załogi obu pancerników wiedziały, że pierwszy strzał może zdecydować o wszystkim. O godzinie 22:30 radar wychwycił wyraźnie. Japońskie okręty nadciągały. Washington i South Dakota były gotowe. Ogień. Huk, który rozdarł noc, był niczym trzęsienie ziemi. Pociski poleciały przez ciemność i wbiły się w ciężki krążownik Sendai, który natychmiast znalazł się w ogniu. Japończycy nie mieli pojęcia, skąd nadchodzi śmierć. W panice próbowali manewrować, ale kolejne salwy amerykańskich pancerników zamieniały ich szyki w chaos. Pierwsze starcie trwało zaledwie kilka minut, ale efekt był piorunujący. Eskorta Kirishimy rozproszyła się, a ciężki krążownik w ogniu próbował wycofać się z pola bitwy. Amerykanie nie zamierzali jednak przestawać. Radar pokazywał kolejne cele, a działa ładowały pociski szybciej, niż można było uwierzyć. Wtedy na scenę wkroczyła sama Kirishima. Potężny japoński pancernik, niczym stalowy potwór, powoli zbliżał się w stronę Amerykanów. Ogień rozświetlał horyzont, a ciemność nocy zamieniała się w piekło stali i płomieni.
To nie była już potyczka, to miała być prawdziwa bitwa tytanów. Kiedy Kirishima weszła do walki, noc eksplodowała od huku jej dział 14-calowych. Pociski rozrywały wodę wokół South Dakoty, a po chwili zaczęły uderzać w kadłub. Każde trafienie było jak cios młota w żelazo. Konstrukcja drżała, światła gasły, a załoga walczyła, by utrzymać statek przy życiu. Po kilku minutach South Dakota była już jak płonąca pochodnia na oceanie. Ogień rozprzestrzeniał się po pokładach. Fragmenty metalu latały w powietrzu, a marynarze ginęli pod naporem odłamków. Systemy elektryczne zawodziły jeden po drugim. Mostek na chwilę stracił kontakt z resztą okrętu, a komunikacja z Washingtonem stała się przerywana, pełna trzasków i ciszy. Kirishima wykorzystała tę chwilę i skoncentrowała swój ogień na osamotnionej jednostce. Salwa za salwą wbijała się w South Dakotę, aż liczba trafień sięgnęła 30. Mimo to amerykański pancernik wciąż się bronił, odpowiadając ogniem i trzymając się na wodzie niczym zraniony, ale wściekły drapieżnik. Załoga wiedziała jednak, że to nie potrwa długo. Kapitan Gacz, widząc skalę zniszczeń, wydał rozkaz wycofania. South Dakota powoli odchodziła z pola bitwy, osłaniana dymem i własnym desperackim ogniem artyleryjskim. Na morzu zostawał tylko jeden amerykański kolos. I wtedy spojrzenia wszystkich zwróciły się na Washingtona. Admirał Lee wiedział, że teraz ważą się losy całej bitwy. Jego pancernik miał przed sobą Kirishimę i jej eskadrę, a za plecami jedynie ciemność oceanu. Był sam, ale miał to, czego nie miała Japonia. Radar, który w tej czarnej nocy stał się okiem Boga wojny. Na mostku zapadła cisza. Działa Washingtona obracały się w stronę Kirishimy, a operatorzy radaru podawali kolejne namiary. Marynarze wiedzieli, że teraz to oni są ostatnią linią obrony, ostatnią nadzieją, że Henderson Field nie zostanie zrównane z ziemią. W powietrzu wisiało jedno pytanie: kto wytrzyma dłużej, amerykański stalowy olbrzym kierowany przez niewidzialne oko, czy japoński pancernik, którego uważano za niezatapialnego? Washington szedł naprzód niczym stalowy gigant, który właśnie otrzymał prawo do zemsty. Na ekranach radaru japoński pancernik rysował się wyraźnie niczym świecący punkt, którego załoga nawet nie przeczuwała. Admirał Lee spokojnym głosem wydał rozkaz. Ogień. Nagle noc przecięła salwa 16-calowych dział. Pociski o wadze ponad 1200 kg pomknęły w ciemność, a po chwili rozdarły burtę Kirishimy. Eksplozja wyrzuciła w powietrze ogień i stal, a huk był tak potężny, że marynarze na Washingtonie czuli go w kościach. Kolejne pociski uderzały w nadbudówki, rozrywając wieże artyleryjskie, przebijając pancerz i zamieniając wnętrze okrętu w płonący labirynt. Radar podawał kolejne namiary z precyzją, jakiej nigdy wcześniej nie widziano w morskiej wojnie.
Washington strzelał tak, jakby widział każdy ruch przeciwnika w pełnym świetle dnia. Kirishima odpowiadała ogniem, ale jej salwy mijały cel, spadając w wodę lub rozrywając fale daleko od amerykańskiego pancernika. Japońska załoga była zdezorientowana. Walczyła z niewidzialnym wrogiem, który trafiał ich w każdy punkt. Po kilku minutach Kirishima była już poszarpana i krwawiąca ze stali. Jeden pocisk przebił się poniżej linii wodnej, zalewając przedziały i destabilizując pancernik. Inny eksplodował w pobliżu wieży artyleryjskiej, niszcząc mechanizmy i grzebiąc obsługę dział pod gradem odłamków. Ogień trawił pokłady, a dym wznosił się wysoko ponad masztami. Amerykanie czuli, że to jest moment, na który czekali od czasu upokorzenia pod Savo. Washington bił jak młot kowalski, a każdy strzał wbijał się głębiej w serce japońskiego giganta. To nie była zwykła bitwa. To była egzekucja prowadzona w absolutnej ciemności przez niewidzialne oko radaru. Kirishima chwiała się na falach jak olbrzym trafiony piorunem. Kolejne salwy Washingtona zamieniały jej pancerz w poszarpane blachy, a każda eksplozja otwierała nowe rany w stalowym ciele pancernika. Jeden z pocisków trafił prosto w rejon magazynu amunicji. Chwila ciszy. I nagle gigantyczna kula ognia wyrwała się z wnętrza Kirishimy, roznosząc nadbudówki i zasypując pokład gradem rozżarzonych odłamków. Japońscy marynarze próbowali walczyć z płomieniami. Biegali po zalanych wodą korytarzach. W desperacji zamykali grodzie, aby ocalić choć część okrętu. Ale było za późno. Woda wdzierała się do środka przez przebite poszycie, przedziały maszynowni zamieniały się w tonące komory, a ogień pożerał wszystko, co napotkał. Radar Washingtona prowadził kolejne uderzenia z niemal nieludzką precyzją. Działa waliły nieprzerwanie, a Kirishima, uważana za niezatapialną, stała się żywą pochodnią na Czarnym Oceanie. Jej załoga nie mogła już liczyć na zwycięstwo. Teraz walczyła tylko o przetrwanie, o wyrwanie choć garstki ludzi ze śmiertelnej pułapki. Z mostka Washingtona widać było rozświetlony horyzont. Kirishima płonęła jak latarnia, jej sylwetka majaczyła w ogniu i dymie. Każdy kolejny strzał pogłębiał jej agonię. Pancernik, który miał zniszczyć Henderson Field i złamać Amerykanów, sam został złamany w noc, w której radar okazał się bronią potężniejszą niż stal i ogień. Na pokładzie japońskiego okrętu panował chaos. Eksplozje rozrywały kolejne sekcje, krzyki rannych mieszały się z hukiem płomieni i trzaskiem metalu. Oficerowie wydawali ostatnie desperackie rozkazy, wiedząc, że ich czas się kończy. Kirishima nie walczyła już o zwycięstwo. Walczyła o przetrwanie minuty dłużej. Gdy na Kirishimie rozszalał się nie do opanowania pożar, a woda zalewała kolejne przedziały, japońskie dowództwo zrozumiało, że bitwa jest przegrana. Oficerowie zebrali się na mostku, spoglądając na płonący kadłub i na ludzi, którzy ginęli jeden po drugim w piekle ognia i stali. Wtedy padł rozkaz, który na zawsze zapisał się w historii.
Przygotować ewakuację i ocalić to, co najważniejsze. Cesarski portret, symbol obecności samego Hirohito na pokładzie. Z najwyższym namaszczeniem zdjęto go ze ściany i przeniesiono na jeden z niszczycieli eskorty. To był moment, w którym Japończycy przyznali, że ich duma tonie, że pancernik, którego uważali za niezatapialny, nie przetrwa tej nocy. Marynarze rzucali się w wodę, inni desperacko próbowali przedostać się na jednostki eskorty. Huk eksplozji nie ustawał. Kolejne salwy Washingtona dopełniały dzieła zniszczenia. Kirishima tonęła powoli, ale nieubłaganie. Jej wieże były wyłączone, pokład spowijał ogień, a zalane przedziały maszynowni przesądzały o losie okrętu. Część załogi starała się utrzymać go na powierzchni, uruchamiała pompy, walczyła z napływającą wodą. Lecz wszystkie te wysiłki były daremne. Washington nie przestawał walić, radar wciąż podawał namiary, a każdy pocisk wbijał się jak gwóźdź do trumny. W ciemności nocnego oceanu rozegrała się scena, którą zapamiętali wszyscy świadkowie. Potężny kolos, duma japońskiej marynarki, wygięty i rozdzierany ogniem, powoli przechylał się na bok. Ludzie skakali do wody, fale mieszały się z dymem, a huk eksplozji brzmiał jak śmiertelny hymn. Amerykanie patrzyli, jak przeciwnik kona w ogniu i wodzie. Nie było wiwatów ani triumfalnych okrzyków. Panowała cisza, w której każdy rozumiał, że właśnie zakończyła się epoka. Kirishima miała za chwilę zniknąć pod powierzchnią oceanu, a z nią legenda o niezwyciężonej nocy japońskich pancerników. Była godzina 3 nad ranem, gdy Kirishima, rozdzierana ogniem i wodą, zaczęła przechylać się coraz bardziej na prawą burtę. Na jej pokładzie panował już tylko chaos. Marynarze biegli w panice, inni modlili się w ciszy, a setki wskakiwały do morza, byle dalej od rozżarzonego piekła. Okręt, który miał zmienić losy kampanii, stał się grobowcem dla własnej załogi. Eksplozje nie ustawały. Wewnętrzne wybuchy w magazynach rozdzierały stal, a języki ognia wyrzucały w powietrze kolejne fragmenty kadłuba. Woda wdzierała się przez ogromne pęknięcia i rany w burtach, zalewając wszystko, co jeszcze pozostało nienaruszone. Wreszcie o godzinie 3:25 pancernik przechylił się całkowicie i z potwornym rykiem zniknął pod powierzchnią oceanu. Kirishima, duma floty, niezatapialny kolos, zniknęła w głębinach w zaledwie kilka godzin od pierwszego trafienia. Na powierzchni pozostały tylko płonące szczątki, rozbitkowie walczący o życie i kilka niszczycieli eskorty, które rozpaczliwie zbierały ocalałych. Gdy portret cesarza był już bezpieczny, japońskie okręty zrozumiały, że nie ma sensu walczyć dalej. Ostatnie salwy torpedowe posłane w kierunku Washingtona chybiły, a dowódcy dali rozkaz odwrotu.
Eskadra, która miała przynieść zwycięstwo, uciekła w mrok, zostawiając za sobą płonący ocean i setki ciał w wodzie. Na pokładzie Washingtona zapadła cisza. Ludzie byli wyczerpani, osmaleni, ale wiedzieli, że dokonali czegoś, czego nie udało się nikomu wcześniej. W jednej nocy samotny pancernik zatopił japońskiego giganta, a sekretny radar okazał się bronią, która zmieniła całą wojnę. Bitwa dobiegła końca, a czarne wody wokół Guadalcanalu ucichły. USS Washington dryfował w mroku, otoczony jedynie szczątkami i odległymi płomieniami po tonącej Kirishimie. Załoga wiedziała, że właśnie wydarzyło się coś, co jeszcze kilka miesięcy wcześniej wydawało się niemożliwe. W jednej nocy samotny amerykański pancernik unicestwił dumny okręt japońskiej marynarki i odwrócił losy kampanii. Admirał Lee, człowiek, który ufał technologii bardziej niż przesądom, pokazał całemu światu, że era morskich kolosów kończy się w chwili, gdy pojawia się coś, co potrafi patrzeć w ciemność. Radar, niewielkie urządzenie, które wielu dowódców uważało za zbędne lub nawet groźne, okazał się sekretną bronią, zdolną zmienić noc w dzień i dać zwycięstwo tam, gdzie logika podpowiadała klęskę. Washington nie tylko uratował Henderson Field, ale też zadał cios, po którym japońska marynarka już nigdy nie odważyła się spróbować zniszczyć tej kluczowej bazy. To był moment, w którym Amerykanie zrozumieli, że mają przewagę, której wróg nie mógł przełamać. Przewagę niewidzialną, technologiczną, ale śmiertelnie skuteczną. Tak oto skończyła się nocna bitwa pod Guadalcanalem. Noc, w której radar stał się królem oceanu, a Kirishima z dumnego giganta zamieniła się w stalowy wrak na dnie morza. Jeśli ta historia wciągnęła cię tak jak żołnierzy, którzy przeżyli tę noc, zostaw lajka, napisz komentarz i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych mrocznych i epickich opowieści z dziejów wojny na Pacyfiku.